Mój pierwszy spacer po czerwonym dywanie!
Hej, tutaj Barbie!
Ekscytujące! Witam wszystkich, a?
Powiedz coś, Barbie.
Pozuj dla nas! Jak ci minął pierwszy dzień?
Ha?
Tutaj, Barbie!
Kogo nosisz, Barbie?
Co się dzieje?
Spójrz w kamerę, Barbie!
Uśmiechnij się, Barbie.
Nie utrzymam ich dłużej!
Barbie! Barbie! O mój Boże, jesteś prawdziwa!
Co oni robią?
Barbie! Taka uwielbiam włosy!
Muszę się stąd wydostać.
Jakie gdzie ona jest? Słucham? Ukradłeś moją Barbie!
O? Hej! O!
Jestem. Ha? Kto to?
Jesteś Barbie, prawda? Podobieństwo jest niesamowite.
Tak, ale nie radzę sobie z prawdziwym światem.
O, pomogę ci.
Naprawdę?
Nie martw się, pomogę ci.
<laughs> Okej.
W porządku.
Ha, czy to moje zdjęcia?
<laughs> Jestem po prostu oddaną fanką.
To troszkę bulwersujące.
<laughs> Wcale nie mam obsesji. <laughs> Zdejmę je, żeby cię nie irytowały.
Nieważne. Potrzebuję rozrywki.
Wiadomość z ostatniej chwili. Barbie zaginęła.
Najświeższe wiadomości. Ostatni raz widziano ją w pobliżu basenu.
Podejmujemy czynności, aby... O, hej mamo! <laughs> Na pewno ją znajdziemy!
To katastrofa!
O rety.
Ha?
Ha? Kto to?
To Ken! O, nie chcę z nim rozmawiać. Ty z nim pogadaj.
Mam rozmawiać z Kenem? Cześć, Ken. Nie twój interes. Spadaj, nienawidzę cię. Do widzenia.
Głodna jestem. Potrzebuję jedzenia.
O, auć! O. Usiądź sobie, zaraz coś nam zamówię.
Uwielbiam świeże mleko o poranku.
A?
<laughs> Aha, orzeźwiające.
Jak to? Cóż, lalki. Proszę bardzo, po jednej dla każdej z nas i jedna na spółkę. Pyszna pizza, nauczę cię jeść.
Aha.
Otwórz usta. Teraz ugryź. O właśnie.
I co dalej?
<laughs> Wszystko mam za ciebie robić?
Tak, proszę.
No dobra, w ten sposób przeżuwasz. I jak smakuje?
A, uwielbiam to! Nie miałam pojęcia, że jedzenie może być tak pyszne. Chcę więcej, więcej, więcej! Kocham cię, pizzo! Chcę się z tobą ożenić!
<laughs> Co kto lubi?
Okej, jeszcze trochę mi się zmieści. O, i już nie ma? A, znalazłam! <laughs> To wygląda jakoś inaczej. Oj tam.
Cześć, dziewczynki!
Piecze! Piecze!
O, wow!
Wow!
Wow, kurczak jest idealnie przysmażony! Dzięki, na razie!
<laughs> O, cicho! Już rano? O, obudź się, Maja!
Witaj, świecie!
<laughs>
Dzień dobry, Maja!
Dzień dobry. Przygotujmy się do szkoły.
A, jaki piękny mamy dzień!
O, wystarczy.
Aha, czas na mycie ząbków. To takie proste.
Chcę z powrotem do łóżka.
Nie ma to jak poranny prysznic. Mój plecaczek.
Torba. No to na razie.
Jestem gotowa. Idę z tobą.
Ale w tych szpilkach i w tej sukience i z tym malutkim plecaczkiem? <laughs> No cóż, aż się prosi o kłopoty. Nie ma mowy, musisz się przebrać.
Dobrze. Którą sukienkę wybrać? O, już wiem. Jaka śliczna. Co o tym sądzisz?
Nie.
Okej. Ha? W takim razie ta.
Nie.
A ta? To może ta?
Nie.
Ha? Usnęła! Maja!
Po prostu załóż to.
O, ha? Wygląda nawet modnie. Na przykład?
Potrzebujesz kilku rzeczy.
O!
Opaska i okulary.
<laughs> O!
Aha. Ale wciąż czegoś brakuje. Krawacik dla modnej i sumiennej uczennicy. Doskonale. Jeszcze tylko jedno.
Co?
Pożegnaj się z różowymi szpilkami. Musisz założyć wygodniejsze buty. O! Co jest nie tak z twoimi stopami?
Hej, połamiesz mi palce!
O, o to chodziło.
Auć! Mam płaskie stopy!
Dobrze ci idzie, Barbie.
Wow!
Nawet nie próbujcie ściągać, bo będą konsekwencje.
Przepraszam, że się spóźniłyśmy.
Zajmijcie swoje miejsca.
Oczywiście. Uff, mało brakowało. Barbie? Co? O nie!
Cześć, Ken!
Ken? Idź do swojego biurka.
Okej. Cześć, Ken!
Nie jestem Ken.
Cześć, Barbie! Co?
Wyglądasz jakoś znajomo. Barbie.
Cześć, Barbie! Nie mogę się powstrzymać!
Zauważam wyjątkowe podobieństwo.
Jesteś pewna?
Muszę się przyjrzeć w okularach.
<laughs> Jednak nie jest taka ładna.
Musiało mi się wydawać.
No jasne.
Chwileczkę.
A? To kot kreskowy Barbie. Ale jak to możliwe? Muszę się upewnić. O rety, miałam rację. Mamy w klasie Barbie.
O nie.
A, no cóż, to prawda, muszę lecieć.
Ojej, ona lubi żartować.
Za
Yeah! Stać! A? Co to ma znaczyć? Ja ją złapię pierwszy. Biegiem!
Szybko!
Barbie!
Tędy!
Barbie!
Droga wolna?
Huh? Tu jest!
Do łazienki!
Okej. Kiepski pomysł!
Szybciej, szybciej! No dalej!
O, Laluniu!
Pełno ich tam!
Barbie! Ale to ona!
Barbie!
O.
Nie chcę już być Barbie!
Ale dlaczego? To świetna zabawa!
Dla ciebie to zabawne? Skoro tak, to sama zostań Barbie.
No cóż. Co takiego?
Mam pomysł. Mój malutki obcasik, czary mary i takie tam. Przymierz. A teraz poćwicz chodzenie.
Wow, wow!
Nieźle.
O, wow!
Nic ci się nie stało? O, wyglądasz świetnie.
Naprawdę?
<laughs> Wstawaj.
Dobrze.
O, wow!
O! <laughs> O!
Barbie, Barbie! Można prosić o wywiadzik? Jak się masz? Gdzie się podziewałaś?
Strasznie wielki tłum.
Śmiało, poradzisz sobie.
Wow, o, masz rację. <laughs> A?
O nie!
Spójrz w prawo, Barbie.
O, wow! O, może by mi ktoś pomógł.
Ha?
A Barbie zaliczyła glebę.
Ta fotka będzie hitem!
<laughs>
Tylko mnie wstyd! Pomogę ci!
O, to
Chodźmy stąd!
Uśmiech, proszę.
oburzające. Wiecie co? Jesteście wredni.
Kto? My?
Barbie, coś odbiło!
Nie może tak traktować ludzi, ani lalki.
Wow, wow, wow!
Nie filmuj tego, oddawaj! Myślisz, że o tym zapomną?
No nie wiem.
Nigdy o tym nie zapomnimy, Barbie.
<laughs> Oczywiście, że nie. <laughs> Oho. Już czas wstać? Spałam jak suseł. Dzień dobry, świecie. Czas się przygotować. Umyjemy ząbki. Ach, miętowa świeżość, śniadanie mistrzów i dużo kawy. Pyszne. Jeszcze tylko dobrać strój. Doskonale. Hej, co się dzieje? Dziwnie się czuję. Co to za smród? Wow, co to za miejsce? Cześć,
Co ty tu robisz? Ja jestem Timmy. Muszę lecieć.
Wow, co za magiczne miejsce. Wow, nie jestem już w wymarzonym domu. Co ona robi?
Okej, cześć! Kim jesteś? Ochyda! Wyglądasz zupełnie jak moja lalka! Niewiarygodne! O, to Barbie! Musicie to zobaczyć!
Wow, ona jest prawdziwa! Patrzcie na jej buty!
Wow, twoje włosy są niesamowite!
Jesteś taka piękna!
Zajrzyjmy jej pod spódniczkę. <laughs>
Przepraszam, muszę iść.
Czekaj, Barbie!
Nie odchodź! Zostawcie mnie w spokoju!
Łapcie ją!
Tak!
Chyba się zgubiłam.
Chodź tu.
O, wow!
Cii.
Cześć, Ken!
Przytrzymaj to.
Musi gdzieś tu być!
Widziałeś Barbie?
Nie, przykro mi.
O, ja to tylko sprzątam, ale z niego brudas.
Mało brakowało.
Żebyś wiedział. To nie jest strój dla Barbie.
Wow.
O wiele ładniej, prawda?
Musimy się stąd wydostać. Za mną, szybko.
Hej! Gdzie jest Barbie?
Zapraszam.
Co za dżentelmen!
Zostań tu.
Dobrze. Ha? O, wow! Cześć, przyjacielu!
Co to za dziwna pani? Uf.
Hej! Gdzie idziesz? Poczekaj! Chyba w coś wdepnęłam. Co to takiego? Jakaś brązowa maść? To tylko czekolada. Całkiem smaczna.
Chyba ich zgubiliśmy. Ale i tak powinnaś się ukryć.
O, o, o.
Leż spokojnie, dobrze? Nie mamy zbyt wiele czasu.
<laughs> Cześć, braciszku, wróciłam!
Hej, co słychać? Coś zrobiłaś?
<laughs> Pobaw się ze mną, Timmy! No weź, mam! Bezgłowa Barbie!
Bezgłowa?
Może innym razem, okej?
W porządku! Ty jesteś następny! <laughs>
Potrzebuję terapii. Jest już bezpiecznie.
To było przerażające. Muszę zadzwonić po lekarza.
Po co ci lekarz?
Nikt nie odbiera. Halo, jest tam kto?
Coś ciekawego w telewizji? Wiadomość z ostatniej chwili. Dzisiaj w La La Lajf School zauważono żywą lalkę Barbie. Jeśli wiesz w tej sprawie coś więcej, zadzwoń na poniższy numer. Rady, mówię o tobie. Czyli naprawdę jesteś Barbie?
Halo? No tak, jestem Barbie, a to moja taksówka. Do widzenia.
Czekaj, nie zmieścisz się. Jest dla ciebie za mały.
O, nic z tego.
Wszystko będzie dobrze.
O, chcę do domu.
Chyba wiemy, jak cię pocieszyć.
Chcę do mojego wymarzonego domu! Co to za zapach? Wow, pachnie niesamowicie! Uwielbiam owoce! Mogłabym je wąchać cały dzień! Mniam, mniam! Już nie jestem smutna!
Zamówiłem nam pizzę. <laughs> Co ty robisz?
Chcesz spróbować?
Nie. Masz prawdziwe jedzenie, widzisz?
Wow, wygląda interesująco! Czy to ser? Cóż za wspaniała uczta! Jak miło!
Co ty robisz? Ugryź i przeżuwaj. No, rozumiesz?
Gryźć i przeżuwać? Wow! Nigdy wcześniej nie próbowałam czegoś takiego. To jak impreza w moich ustach. I ten sosik, co za wrażenia smakowe! Jak mogłam bez tego żyć? To najlepsza rzecz na świecie!
Barbie?
Wow, coś niewiarygodnego! Chcę jeść przez cały czas! Więcej, więcej, więcej!
Co? Ale ja zjadłem tylko jeden kawałek.
To było niesamowite! Mój brzuszek! Czuję, jakby miała pęknąć!
To zupełnie normalne. Weszło, więc musi wyjść. Już wyjaśniam, to dam.
Co to? I czemu służy?
<laughs> Napnij się, śmiało.
Napiąć się? Skoro tak mówisz, chyba działa! Wow!
Barbie? Skończyłaś?
<laughs> Już mi się poprawiło.
O, załatwiłaś się? Skąd te kwiatki? Nieważne. Mam dla ciebie niespodziankę. Gotowa?
Wow, ile tu różnych ubrań! I wszystkie różowe! To istny raj dla lalki! Niesamowite! Chętnie przymierzę wszystko po kolei. Na początek pastelowo-różowy zestaw. Idealny na plażę. Łap! Długa jedwabna suknia. Szczyt elegancji. A może coś bardziej na luzie? Co o tym sądzisz?
Umieram z nudów. Co? Chyba coś znalazła. Jeszcze więcej? Wpadła w szał zakupów. Wystarczy tego.
A to kto? Cześć! Nawet nie odpowiedzą. Co za brak wychowania. Ale to daje mi pewien pomysł. To będzie świetna zabawa.
Barbie, gdzie jesteś? Dziwne. Barbie? O!
Znalazłeś mnie! <laughs> A? Spójrz na to.
Co?
Co powiesz na wspólne pozowanie? Fajnie, co?
Całkiem, całkiem. Ale chodź już.
<laughs> Okej. Najwyższy czas na nowe buty.
Usiądź sobie. Zaraz coś dla ciebie znajdziemy. No dalej, pokaż jej. Które się podobają?
O, wow! Te są śliczne. Wysoki obcas.
Nie, te są o wiele lepsze. Zaufaj mi. Przymierz.
Pomogę ci, no co jest? Powinien pasować. No dalej.
Może to jednak nie mój rozmiar.
Już prawie. Ups. Uwaga! Mało brakowało.
Ups. Daj mi to.
Prawie mnie zabiłeś. Ale klient nasz pan. Kartą czy gotówką? Czemu tak drogo?
Bez obaw, ja zapłacę. Gotówką. Do widzenia.
Do widzenia. Co za miła para. Zaraz. To nie są prawdziwe banknoty. Nie mogę w to uwierzyć. Kradzież w biały dzień. Niech ktoś zadzwoni po policję. Pomocy. Jestem zrujnowany. <laughs>
Jak dobrze być w domu. Dzięki za miłe popołudnie. To co dalej?
Zależy, ile mi zostało kasy. Już wiem. Będę miał dla ciebie kolejną niespodziankę.
Więcej niespodzianek? <laughs> Czemu zgasło światło? Halo? Nie jest tu kto? To nie jest zabawne. Awaria prądu czy co? Halo? Chwileczkę. To ta bezgłowa lalka. O, biedna Barbie. To dosłownie cmentarz lalek. Zgroza. O nie. Aaaa! Nie pozwolę, żeby mi się to przytrafiło. Piłka? To siostra Timiego. Cześć!
Zgadza się! <laughs> Witaj, Barbie! Pobawmy się!
Barbie, wróciłem. Co to ma znaczyć?
Jak herbatka?
Timmy, już jesteś!
Dołączysz do nas?
Nie, dziękuję.
No trudno. Mogę pobawić się na dworze?
Jasne.
Dzięki! To była świetna zabawa!
No pewnie.
Pa!
Do zobaczenia.
<laughs>
Bardzo się zmieniła.
Tak, zostawiła swoje lalki. O, cześć Barbie, cześć Ken. Więc spójrz na to.
Co?
Siadaj.
Ha?
Twoja kolej na odrobinę rozpieszczania. Trzymaj się mocno.
Co zrobiłaś z moimi włosami? Czuję się inaczej.
Wyglądasz rewelacyjnie, a to mój wymarzony dom.
Wow. Mam wejść do twojego świata?
Jeśli chcesz, z radością cię ugoszczę. No więc?
Chętnie zobaczę, gdzie mieszkasz.
Bardzo się cieszę. Zapraszam. Witaj w moim świecie.
Super!